Staraj się albo nie. Nie ma co próbować.
Hej, hej! Witam Was w pierwszym filmie z cyklu Podstawy Star Wars, w którym postaram się laikom przybliżyć to uniwersum. Zdałem sobie bowiem sprawę, że wiele rzeczy dla mnie oczywistych jest zwyczajnie niezrozumiałych dla tych, którzy wejdą na kanał pierwszy raz, bo na przykład zobaczyli serial na Disney Plus i wpisali jakieś tam pytanie do Google. W swoich filmach wiele rzeczy przyjmuję za oczywiste, jak na przykład, nie wiem, timeline wydarzeń czy jakieś pojęcia. Niektóre tematy poruszałem już na przestrzeni lat na tym kanale, ale teraz postaram się jaśniej, klarowniej i przede wszystkim szybciej. Nie mógłbym zacząć od innego tematu jak odpowiedź na proste pytanie. Czym tak naprawdę jest kanon Star Wars? Tak, robiłem już o tym film w przeszłości, teraz będzie prościej wyjaśnione i tylko to, co najważniejsze. Kiedyś nie było jednego kanonu Star Wars, zatem niepoprawne jest mówienie stary kanon, ale dla uproszczenia i ja czasem takim się niepoprawnym określeniem posługuję. Kiedyś było Expanded Universe, na które składały się wszystkie dzieła, mówiąc krótko, które nie wyszły spod ręki Lucasa. Autorzy licznych opowieści z uniwersum Star Wars sami w zasadzie się tam w pewnym momencie zaczęli dogadywać, aby jakoś tamta cała historia Gwiezdnych Wojen trzymała się kupy. No, różnie z tym dogadywaniem było. W opowieściach z Expanded Universe mamy masę, na przykład, nachodzących na siebie wydarzeń. Wydarzeń sprzecznych ze sobą, bo o zwyczajnie głupich pomysłach to nie wspominam. Znaczy wspominam w osobnym filmie, po prawej jest karta. W każdym razie wtedy Lucasfilm sprzedawał licencję, ale nie bardzo kontrolował, co tam powstaje. Kanon nie był w żaden sposób wtedy znormalizowany i chyba sami fani też ukuli podział kanonu na takie jakby następujące szczeble ważności. Kanon Lucasa, zwany G-kanon, czyli filmy i ich adaptacje komiksowe i książkowe, ale tylko w stopniu, w jakim pokrywały się z filmami. Czyli jeśli jakaś scena na przykład pojawiała się w książce w wersji rozbudowanej względem filmu, to te dodane fakty w książce już nie należały do G-kanonu. Kanon T, czyli telewizyjny, czyli wszystko to, co owszem wyszło spod ręki Lucasfilmu, ale dla telewizji. W sensie, zauważcie różnicę, Lucasfilmu, a nie Lucasa. W tym zawiera się na przykład serial Wojny Klonów. No i potem to już panował raczej bałagan, bo znajdowały się w kolejnych kanonach dzieła, jak powiedziałem, licencjonowane, ale niekontrolowane treściowo przez Lucasfilm. Znaczy, no, kontrolowane na tyle, żeby na przykład nie było tam, nie wiem, opisów orgii seksualnych w pałacu Jabby. Wiecie, aby lektura była skierowana do właściwego odbiorcy.
Lucas zastrzegł tylko, że twórcy komiksów, gier i książek mają nie ruszać czasów przed klasyczną trylogią, czyli tego momentu, który potem został zagospodarowany m.in. w trylogii prequeli. Powstawały zatem opowieści dziejące się na przykład w tym samym czasie co wydarzenia trylogii, takie, które działy się po niej i oczywiście takie, które działy się znacznie wcześniej, czyli na przykład w czasach Starej Republiki. Była taka seria komiksowa Tales of the Jedi i nie mówię tutaj o serialu Tales of the Jedi, który możemy teraz oglądać na Disney+, to zupełnie dwie różne rzeczy. Był jeszcze tak zwany kanon C i kanon S. Ten pierwszy, zwany kanonem ciągłości, czyli Continuity Canon, zawierał wszystkie treści, które sobie nie przeczyły po prostu, a kanon S, zwany Secondary, zarezerwowany był na dziwne pomysły ze starych publikacji, komiksów Marvela, jak na przykład Płacząca Góra. No i do tego mamy jeszcze kanon N, czyli nie kanon, gdzie mieszczą się wszystkie dzieła licencjonowane, ale nie mieszczące się w powyższych kanonach. Nie? Bałagan i to tak naprawdę bardzo to było uznaniowe wszystko, ale no, fani jakoś, nie wiem, może podświadomie rozumieli, co gdzie należy. No i przyszedł pan Disney, który kupił prawa do Star Wars i ogłosił, że wszystko zostało wrzucone do jednego worka z napisem legendy. Owszem, mogą nadal pojawiać się legendarne opowieści, ale powinny być wyraźnie oznaczone. Do owego worka nie trafiły oczywiście filmy, wtedy epizody od 1 do 6, oraz wszystkie wydane wtedy sezony serialu Wojny Klonów oraz film kinowy Clone Wars z 2008 roku. No i w zasadzie tyle, tam nie przypominam sobie, żeby coś jeszcze było jakby wyjątkiem w tym podziale. Od 25 kwietnia 2014 roku zaczęła się nowa era Star Wars. Obecnie niewiele, w zasadzie chyba prawie wcale, pojawia się dzieł rozwijających legendy, no chyba że wspomnimy o dodatkach fabularnych do gry MMO The Old Republic. Te wydarzenia należą do legend. Faktem jest, że jeszcze przez wiele lat będziemy mieszać informacje z kanonu i legend. Po pierwsze dlatego, że dla obecnego kanonu legendy to gigantyczne źródło inspiracji i powiedzmy szczerze, część wydarzeń i postaci pojawia się w obydwu, że tak powiem, uniwersach w lekko zmienionej formie. Po drugie, w legendach mamy po prostu, jak na razie, znacznie więcej informacji. Jako przykład podam tutaj choćby podręczniki do papierowych gier RPG w uniwersum Star Wars, w których jest tyle bardzo szczegółowej wiedzy, że czasami głowa boli. Zatem niejako automatycznie uzupełniamy wiedzę z kanonu informacjami z legend. Warto zawsze zdawać sobie sprawę z tego, co należy do kanonu, a co do legend. Bo na przykład, nie wiem, fakt, że Darth Revan jest wspomniany jako Sith w jednym ze słowników ilustrowanych rozszerzających informacje o epizodzie 9, Nie oznacza to, że cała historia Revana z książek i gier staje się automatycznie kanonem. Czyli wiemy, że był Sith o imieniu Revan, natomiast tak naprawdę w kanonie nic więcej, czy niewiele więcej o nim wiemy. Dajcie znać w komentarzu, jakimi tematami mam się jeszcze zająć w serii Podstawy Star Wars i koniecznie zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmików. Uważajcie na siebie, uśmiechajcie się często i niech moc będzie z wami. Trzymajcie się, pa pa!